Joanna Jędrzejczyk w szalonym wywiadzie w Olsztynie po godzinach, ale powie, powiedziałem sobie, jak przejechałem sześćset kilometrów, to nie ma mowy, żebym to odpuścił. Nie mogłem być na, na, na arenie M M A. Gratuluję y, świetnej wygranej. Mm, powiedz, co ciebie zaskoczyło przy twojej, przy twojej, <laughs> przy, przy twojej przeciwniczce, Carli Benitez.
O, wyciągnęliście mnie ze snu, ale czego się nie robi dla M M A News.
Właśnie.
Oczywiście żartuję. E, jeszcze raz pytanie, proszę.
Czy co, czymś twoja rywalka ciebie zaskoczyła? Pozytywnie bądź negatywnie? Najlepiej pozytywnie.
No chyba wytrwałością, bo, bo, bo my zrealizowaliśmy swój game plan od, od pierwszej sekundy walki. E, Także chyba tą wytrwałością. Słucham narożnika, ja, ja zawsze ufam swoim trenerom i potrafię ich słuchać. E, Także chyba ta wytrwałość, to, że przyjęła tyle tych ciosów, bo, bo myślę, że to nie były lekkie ciosy.
Mhm.
Mam dość mocno spuchnięte kości obu rąk, śródręcze zbite. Także no nie były to lekkie ciosy, a ona była dość mocno wytrzymała. Także czasami są zawodniczki, które przyjmą i po prostu padną, a są takie, co po prostu mogą naprawdę wiele przyjąć.
Tutaj twój kuzyn za kamerą, yy, który wspominał mi, że wczoraj byłaś mocno poobijana, dzisiaj w ogóle nie widać. To, to make-up czy jakiś cud regeneracja?
Nie widać, bo mam kilo tapety na buzi, ale e, mam dość mocno obitą twarz, mam, mam naprawdę poważne, e, poważne obicia na twarzy, chociaż i, i guza na głowie, <laughs> gdy marszczę czoło, po prostu mnie ciągnie cała głowa, ale jest to spowodowane tym, że Karla chyba nie zaciskała do końca, do końca pięści i po prostu obijała mnie kostkami, a wiadomo, jakie są rękawice w M M A, także, także jest to tym spowodowane.
Hmm.
Nie odczułam mocnych ciosów, tam wszyscy się martwili, że to kolano dość solidnie weszło, jednak to była po prostu miękka część uda, także ja po prostu się z tego obtarłam, pokazując tym, że, że, że nie było to nic znaczącego dla mnie, nie zrobiło to na mnie, na mnie wrażenia, także, także walka potoczyła się po naszej myśli.
Wydaje mi się, że nie było jeszcze tak doświadczonej e, zawodniczki w Polsce, jakiejkolwiek, no z zagranicy, tak? Więc jeżeli ona ciebie nie pokonała, to chyba ciężko, żeby ktoś, e, któraś zawodniczka, która aktualnie jest bez kontraktu z jakąś dużą organizacją, żeby tu przyjechała i, i była w stanie cię pokonać. Zgodzisz się z tym stwierdzeniem?
Znaczy tam widziałam komentarze, że jest jakaś polska zawodniczka, która rzekomo jest lepsza ode mnie, chociaż mam nadzieję, że niedługo się spotkamy i wszystko się wyjaśni, ale no nie wiem, ja myślę, że jest wiele zawodniczek dobrych, z którymi stoczę naprawdę mocne boje. Czy to będą boje wygrane, czy przegrane, no nie wiem, ja do każdego się po prostu przygotuję solidnie i dam z siebie wszystko, bo chyba w walce jest to najważniejsze, żeby po prostu po walce mieć czyste sumienie i powiedzieć sobie, tak, zrobiłam, czy zawodnik, zrobiłem wszystko, że da, dałam z siebie wszystko, i po prostu być fair wobec siebie i, i, i trenerów, a no wiadomo, czasami walka różnie się może potoczyć.
Mm, był taki moment, podsłuchałem, ponieważ ja walki niestety nie, nie widziałem, bo, bo byłem tutaj, mnóstwo roboty było, ale słyszałem, że, że tam był mocny palec w oko, tak? Od Karli.
E, tak, ale ja, ja również jej wsadziłam przy, przy którejś z akcji po prostu wszedł jej palec w oko, ale myślę, że nie tak mocno jak ona mi wsadziła, bo, bo nie widziałam nic później do, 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 do końca rundy. E, no ale nic, to są, to są wypadki, które się zdarzają, zdarzają w M M A. Jeszcze raz powtórzę, w M M A są po prostu rękawice bez, bez ochrony na palce, także te palce mają prawo wejść. Nie, nie było to jakieś e, celowe, dlatego nie, nie, nie zrobiłam z tego wielkiego ale, prawda?
Czyli wyznajesz zasadę oko za oko.
Ząb za ząb.
Tak, dokładnie. Yy, mówiąc o, o, o Karolinie, wspomniałaś, o K S W. Yy, czy, czy uważasz, że mm, kategoria kobiet w Polsce w K S W, ona jest w zasadzie, można powiedzieć, że nie istnieje, tylko bardziej jest Karolina i, i chyba tak.
Ja nic nie mówiłam o Karolinie.
No okej, to ja powiedziałem.
No nie wiem, no wiadomo, K S W jest liczącą się organizacją nie tylko w Polsce, ale w Europie. Zrzeszają wielu zawodników, dobrych zawodników i zawodniczki z, z całego świata. No są u nas jednostki kobiece, które walczą na całym świecie w różnych organizacjach. No, no takiej czołówki nie ma nas za wiele, no ale no wiadomo, wszystko się skupia wokół, wokół K S W i zawodników, zawodniczek K S W, także, także tyle.
A czy dla ciebie...
Głównie, przede wszystkim.
Czy, czy ciebie frustruje fakt, bo, bo oczywistym jest, że, że kobie, dywizja kobiet na całym świecie, ona, ona gdzieś tam się dopiero rozwija, kształtuje, jest kilka gwiazd faktycznie. Czy ciebie frustruje fakt, że, że te, o te walki tak ciężko? No i gdzieś tam myślę, też jest ten, ten fakt, który jest od zawsze, że, że mężczyźni do, mają większe wynagrodzenie od kobiet, chociaż kto tam wie, co jak jest u ciebie, życzę jak najlepiej.
Znaczy, no na pewno to wynagrodzenie u mężczyzn jest na pewno większe i, i, i <laughs> więcej jedzą, tak, dieta jest większa.
Więcej jedzą.
Yy, nie, denerwuje mnie fakt, że, że są zawodniczki, które yy, są przemądrzałe, yy, które mówią, że chcą walczyć, yy, zrobią to, tamto.
Coś konkretnego, kogo masz na myśli?
Nie, ogólnie mówię. Po prostu jest problem ze znalezieniem zawodniczki. Dla mnie podejrzewam, że i Karolina pewnie z tym ma problem i inne czołowe polskie zawodniczki. E, także musimy, na, na, nasi promotorzy, trenerzy, organizatorzy muszą naprawdę się natrudzić, żeby znaleźć te przeciwniczki. Także wielkie ukłony w stronę Karli i jej, jej promotora, menadżera, trenera, który jest jej również partnerem życiowym, bo znam ich tyle lat już, e, że przyjęli tą walkę, ale no mówię, jest, jest, bardziej mnie denerwuje to, że, że po prostu te zawodniczki e, najpierw mówią, że są e, w czołówce, że są najlepsze, a tak naprawdę nie chcą walczyć z tymi najlepszymi i tyle.
Słyszałem, że ty w zasadzie nie ścinasz wagi przed walką, tylko trzymasz dietę cały rok.
Tak, dietę. Ja po prostu staram się zdrowo odżywiać. Oczywiście y, lubię zjeść sobie pizzę, pizzę czy słodycze, ale już mam takie doświadczenie w tym y, żywieniu, że wiem, jak po prostu bilansować swoim, swoim pożywieniem, żeby pozwolić sobie na, na, na chwilę odskoczni i, i, i tyle. Także jak robię te kil, ten kilogram, y, to uważam, że to jest wystarczająco. Y, nie osłabiam, nie osłabiam organizmu i, i, i uważam, że jest okej, bo, bo nie jestem za tym, żeby naprawdę ścinać, ścinać bardzo dużo. To się naprawdę odbija na zdrowiu i czasami zawodnicy nie są świadomi tego, że, że można popaść chociażby w hip, chociażby hipoglikemię czy inne tego typu sprawy. Zabijamy po prostu swoje komórki mózgowe, czy, czy no naprawdę można zapaść nawet w śpiączkę, a czasami po prostu jest, są zawodnicy pewni, że okej, schodzi, schodzi mi ta waga, ale nigdy, nigdy nie wiemy, kiedy po prostu będzie to krytyczny moment dla naszego organizmu.
Dwa pytania. W związku z tą rozwijającą się sceną, zwłaszcza w Polsce kobiecego M M A, ty jesteś za tym, żeby właśnie kobiety między sobą walczyły w Polsce? Jakby wiesz, jest tak małe środowisko, jest tylko tak naprawdę niewiele utalentowanych kobiet walczących. Czy jest sens, tak, żeby między sobą udowadniały jeszcze?
Oczywiście, ja uważam, ja uważam, że tak, no mężczyzn jest dużo więcej, ale uważam, że, że, że kobiety są pod tym względem bardziej charakterne. Mężczyzn jest to normalne, że wyjaśnią sobie to e, piąchą w twarz, u kobiet trochę inaczej, ale uważam, że jest, jest nas tak mało, że, i że powinno się po prostu stawać, e, e, konfrontować się w walkach ze sobą i, i tyle, i pokazać, która jest lepsza.
Dobra, pytań mam więcej, ale zadam ci już ostatnie. Yy, czy fakt, że jesteś walczącą kobietą i kobietą przede wszystkim, a dopiero później wojowniczką, chociaż, chociaż nie wiem, jak, jak ty stwierdzisz, yy, czy przeszkadza ci właśnie, bo jednak kobiety zwracają na, część na tą, tą yy, uwagę na tą część wizualną, tak? To yy, chociaż dzisiaj świetnie przysłoniłaś wszystkie rany wojenne, ale przeszkadza ci to, że gdzieś tam, wiesz, walki nie sprawiają, że się pięknieje, a wręcz odwrotnie.
Znaczy, ja wybrałam taką drogę, nie inną, także jestem tego świadoma. Ja czasami to powtarzam, jeżeli ktoś zwróci uwagę mi na mój wygląd, czy to jak wyglądają moje posiniaczone nogi, po prostu mówię, że nie wybrałam drogę modelki, tylko, tylko fajterki i jestem z tego dumna po prostu, a wielu, wiele dziewcząt po prostu mi zazdrości e, tych zwiedzonych e, różnych państw, e, tego co zobaczyłam w swoim świecie, co zwiedziłam, e, czego doświadczyłam przede wszystkim. A ja się cieszę, że realizuję się w drodze po prostu, którą kocham i, i robię to po prostu, ro, robię to, co kocham i tyle. Po prostu. Jestem szczęśliwa.
No to ostatnie w takim razie, bo przecież musimy oddać szacunek twoim kolegom z klubu sześć zero, perfekcyjne sześć zero, byłaś na gali.
Okej.
Określ, powiedz cokolwiek o tej gali, o twoich kolegach.
Pierwsze kroki na hali Urania i byłam po, pod wrażeniem, także emocje sięgały zenitu od pierwszych sekund. Ogromna klatka, do tego biała klatka. E, naprawdę coś niespotykanego. Rok temu hala nie była w pełni zapełniona. W tym roku była praktycznie po brzegi, sporadycznie były wolne miejsca.
Przygotowywałam się równocześnie z, z moimi kolegami z klubu, także wiem, wiem, sama doświadczałam tego, że te przygotowania były ciężkie, długie, e, żmudne, także nie mogło być innego scenariuszu jak po prostu wygrane.
Dobrze, bardzo Ci dziękuję za, za obszerny wywiad. Gratuluję jeszcze raz wygranej i w zasadzie, jeżeli chcesz, to możesz w kilku słowach powiedzieć, dlaczego M M A News jest Twoim ulubionym portalem.
Bo, <laughs> bo jesteś ty przede wszystkim, e, bo jest mój kuzyn Karol.
Dziękuję.
<laughs> Nie, po prostu y, uważam, że u, <laughs> same przystojne chłopaki.
Same przystojne chłopaki.
Uważam, że, że fajną kwestią jest to, że, że, że są takie portale jak wasze, portale branżowe, że możemy się pokazywać, mo, może nas zobaczyć y, szeroka rzesza ludzi w temacie bądź nie w temacie, także cieszę się z tego. Dziękuję przede wszystkim moim trenerom, którzy po prostu przygotowali mnie do, do mojej ostatniej walki na, na M M A. E, dziękuję moim sparring partnerom, zawodnikom z całego Arachionu. Dziękuję moim sponsorom i, i moim bliskim przede wszystkim.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.